Witajcie. To jest taki odcinek, bo kończę z RoSaF-em, już nie będę tutaj grał. Bardzo fajny serwer, polecam wam go, ale mogę wam udowodnić, że usuwam konto. Usuń konto, muszę hasło wpisać. Nie wiem. Właśnie myślałem nad takim czymś, czy nie dawać wam tego konta, ale jednak nie. Chcę sobie spokojnie usunąć. Więc z tym kontem się będziemy żegnali, niestety. Nie będę już tutaj grał, więc wszystko wpisane. I błąd hasła i powtórzenie hasła nie są jednakowe. Czekajcie, to musiałem wpisać tak samo. Więc jak widzicie, konto usunięte. Proszę bardzo. Widzicie, konta już tego nie ma niestety. Zobaczmy. Proszę bardzo.
A co jakby ty mi